Codzienna pielęgnacja aparatów jest bardzo ważną kwestią. Możemy czyścić nasze aparaty słuchowe za pomocą załączonej ściereczki oraz szczoteczki, jak również za pomocą mokrych chusteczek nasączanych alkoholem. Pozwala to nie tylko na wyczyszczenie aparatów słuchowych, ale również na ich dezynfekcję. Często również zdarza się, że nie jesteśmy w stanie wyczyścić aparatów samodzielnie. Wtedy zalecam zgłoszenie się do protetyka słuchu. Taka wizyta powinna się odbywać przynajmniej raz w roku, tak by protetyk mógł sprawdzić, czy wszystkie części w aparacie działają poprawnie oraz czy zabrudzenia nie powodują niepożądanych, niepożądanego działania w aparatach. Użytkownikom aparatów słuchowych przypominam, aby wybierając się na przykład na plażę, ściągając nasze aparaty słuchowe, zamknąć je szczelnie w pudełku, tak żeby nie dostał się do nich żaden piasek albo inne zabrudzenia. Ponadto należy uważać, żeby nasze aparaty nie zostały zawilgocone, nie dostała się do nich żadna woda. A tutaj przypominam o systematycznym osuszaniu aparatów słuchowych. Osuszanie powinno się odbywać systematycznie, również ze względu na to, że podczas wysokich temperatur nasze ciało wydziela bardzo dużo potu, a ta wilgoć również zbiera się w naszych aparatach i może powodować niepożądane działanie naszych urządzeń. Aby osuszać nasze aparaty słuchowe, możemy zastosować albo kapsułki osuszające, zamknąć z taką kapsułką aparaty słuchowe w szczelnym pudełku, lub możemy zastosować również elektroniczne osuszacze. Pozwalają one nie tylko na pozbycie się wilgoci z aparatów słuchowych, ale również na dezynfekcję, pozbycie się wszelkich bakterii oraz zarazków. Większość aparatów słuchowych jest również wyposażona w certyfikat I P sześćdziesiąt siedem oraz sześćdziesiąt osiem, co um, oznacza, że aparaty są odporne na zawilgocenie, natomiast nie są wodoszczelne. Dlatego nie zalecam, aby w aparatach słuchowych nurkować, wchodzić do basenu. Natomiast jeżeli zdarzy się wejść w aparatach słuchowych pod prysznic lub wyjść na deszcz, wystarczy jedynie osuszyć aparaty za pomocą wspomnianych sposobów i wtedy wszystko powinno działać prawidłowo.
Jeżeli chodzi na przykład o wizytę na lotnisku, zalecam zgłoszenie obsłudze lotniska, że posiadamy aparaty słuchowe. Bramka co prawda może zapiszczeć w przypadku, jeżeli przez nią przejdziemy w naszych urządzeniach, natomiast możemy równie dobrze odłożyć je obok bramki i wtedy bez problemu powinniśmy móc w nich dalej korzystać w samolocie. Jeżeli obawiamy się, że nasze aparaty słuchowe będą wywoływały niepożądane efekty podczas startu samolotu, możemy je przełączyć w tryb samolotowy. Zazwyczaj wystarczy dłuższe przyciśnięcie przycisku, trwające około dziewięciu lub dziesięciu sekund. Wtedy cała bezprzewodowa łączność zostanie wyłączona w aparatach słuchowych. Jeżeli będziemy chcieli do niej wrócić, znowu należy długo, czyli około dziewięciu do dziesięciu sekund, przycisnąć przycisk, wtedy cała łączność powinna zostać przywrócona.